Witajcie kochani, dzisiaj już piąty odcinek serii Kobiecości przy kawie. W tym tygodniu mocno skupiliśmy się na energii, na tej jakości żeńskiej i męskiej. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Myślę, że już nie będę o niej więcej opowiadać na razie w tej serii. To była taka podstawa, słuchajcie. Jest więcej, jest głębiej, ale teraz już bardziej wejdźmy w takie pierwotne może rzeczy. Nie wiem, jak to dobrze nazwać, słuchajcie, ja nie jestem żadnym specjalistą w tych dziedzinach, ale po prostu jest to dla mnie fascynujące, odkrywam to razem z Wami. Chyba o to chodzi. Jak wiecie, spotykam się z jakąś koleżanką, przyjaciółką, to dzielę się tak, wiecie, właśnie w ten sposób. Nie, że chcę Was czegoś nauczać, tylko to jest coś, co ja odkryłam i co rezonuje ze mną na ten moment. I może to rezonować z Tobą, ale nie musi. I to jest fajne i to jest okej. Właśnie ostatnio na Instagramie, jeśli jeszcze nie jesteście na moim Instagramie, to zapraszam, macie link w opisie. Dzieliłam się tym, że coraz bardziej jestem taka w akceptacji i szacunku do innych ludzi, że jeżeli Ty tak nie masz, dla Ciebie to są bzdury, cokolwiek innego, to okej, w porządku. W porządku, że tak masz. I w porządku, że ja tak mam i się tym interesuję, no nie? W takim szacunku uczę się być mocno. Kolejną warstwą, o której będziemy opowiadać w przyszłym tygodniu, bo sobota, niedziela teraz będą wolne, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, pięć dni akurat i to będzie pięć archetypów kobiety. Słuchajcie, jest głębiej, nie jest tylko żeńskie i męskie, ale mamy takie pierwotne zachowania. I właśnie to jest archetyp. Tak ja będę tak mówić, tak wiecie, po swojemu, tak? Nie z jakichś regułek. Że dla mnie archetyp to są, to jest, to jest pewny zbiór cech, jakichś zachowań, takich bardziej pierwotnych, takich, które ściągamy po prostu z pokolenia na pokolenie. Że po prostu każda z nas to gdzieś ma, na każdym etapie naszego życia, mimo że jesteśmy, ty i ja jesteśmy różne, to korzystamy z tych pięciu archetypów. I ty możesz być na przykład w tym momencie w archetypie królowej, a ja w archetypie dziewczynki. I zupełnie nasza relacja będzie inaczej wyglądała. Co nam pomaga znanie tych archetypów? No pomaga nam w życiu, żebyśmy osiągnęły znowu równowagę jakąś, tak? Czyli żebyśmy po prostu no, były taką pełnią. My kobiety mamy ogromną moc, mogę to nazwać moc, pasuje moc, taką siłę, zdolność, predyspozycję, naturalne instynkty do tego, żebyśmy kreowały swoje życie. My mamy, tą, mamy to wszystko w sobie, tą całą wiedzę, o której ja tutaj gadam.
I powiem Wam, że takich archetypów akurat kobiety, bo ogólnie archetypów człowieka jest dwanaście. Może też o tym opowiem, nie wiem, to jeszcze tak nie zgłębiałam tego mocno, ale te kobiece archetypy to jest pięć, niekiedy podają cztery i bardzo jest to właśnie widoczne w książce Biegnąca z wilkami, ale jeszcze nie, nie opowiadam za bardzo o niczym z tej książki, dopiero później głębiej właśnie może w tych archetypach opowiem. Do brzegu. Pięć archetypów to jest tak: archetyp dziewczynki, archetyp matki, archetyp kochanki, archetyp królowej i archetyp łowczyni. Słuchajcie, w każdym jakimś takim przykładzie możemy się spotkać troszkę z innym nazewnictwem. Dziewczynka występuje raczej wszędzie, matka wszędzie, kochanka wszędzie. Królowa jest czasem nazywana jako wiedźma, tak? Bo czarownica czy, czy wiedźma, szczególnie tutaj dla, dla kobiet, które mnie oglądają może tak mocno, wiecie, w religii, to mogą, tak wiecie, wyciągnąć rękę na to. Te czarownice są tak mocno demonizowane w tym świecie, ale to jest po prostu archetyp, czyli zbiór cech. Wiedźma to była kiedyś kobieta, która wiedziała, która miała wiedzę, tak? Chodziło się do takiej wiedźmy, to nie było żadne złe słowo. Więc ta królowa to, to była też taka, taka wiedźma, wiedząca, zarządzająca, a łowczyni to bodajże była dzika kobieta, czyli już tutaj bliżej do biegnącej z wilkami, tam jest dużo o takiej dzikiej kobiecie. I słuchajcie, czy chcemy, czy nie, każda z nas ma pięć tych archetypów w sobie i zależnie od naszej sytuacji życiowej, od tego, jak my się, jakie, jakie schematy właśnie wyuczyłyśmy się, tak, tego, jak trochę była nasza mama, bierzemy dużo z tego, będziemy po prostu wchodzić w te archetypy. No i znowu możemy, tak jak w męskiej i żeńskiej energii, równoważyć te archetypy, tak? Jeżeli jesteśmy, tutaj, tutaj tylko będzie taki obraz szeroki, a w przyszłym tygodniu rozłożymy każdy dzień inny archetyp, pokażę Wam plusy każdego archetypu, minusy, jakie są cienie, jak to połączyć, żeby było ok, tak? Bo wszystkie te archetypy są ważne, potrzebne nam kobietom i musimy być pełnią. Jeżeli będzie w nas za dużo, dajmy na to dziewczynki, no to będziemy za wrażliwe, będą nas wykorzystywać, tak? Jeżeli będzie za dużo matki, no to będziemy, wiecie, matką dla naszego partnera, zamiast żoną, tak? Będziemy wszystkich otaczać za dużą opieką, tak? Ingerować w ich życie na przykład. Jeżeli będziemy mieć w sobie za dużo kochanki, no to będziemy mieć w życiu, wiecie, za dużo romansów. Nie, nie znajdziemy na przykład jednego tego partnera, męża, bo będziemy, będziemy tutaj emanować tą naszą, wiecie, nie wiem, czy mogę użyć takiego słowa tutaj na S, żeby znowu nie blok, bloknęło mnie jakoś, więc ten, tej sensualności będzie w nas za dużo, no to będziemy miały za dużo romansów, tak? No i to też nie o to chodzi.
Jeżeli będzie za dużo królowej, czyli tej wiedźmy, która wszystko wie, no to, no to co? No będziemy pouczać wszystkich, tak? Wszystkich ustawiać cały czas. Też źle, tak? A jeżeli będzie za dużo dzikiej dziewczyny, archetypu kobiety dzikiej, łowczyni, no to będziemy za bardzo, wiecie, takie nieokiełznane, dzikie, za bardzo wybuchowe, emocjonalne. No i zobaczcie, jakie to jest piękne, gdy pięć tych aspektów mamy w sobie i możemy sięgać, tak? Jeżeli jestem z dziećmi, jestem archetypem matki. Jeżeli jestem z mężem, mogę wejść w archetyp kochanki. Jeśli jestem sama ze sobą, mam na przykład randkę, mogę wejść w dziką kobietę i pobiegać po lesie. Jeśli na przykład wchodzę w archetyp dzie- dzie- dziewczyny, no to ym, dziewczyny, jaki tu przykład dać? Wiem, że mężczyźni często lubią archetyp dziewczyny, więc czasem możesz być w tym archetypie przy swoim na przykład partnerze, ale na przykład też sa- sama dla siebie. Archetyp dziewczyny to też jest taka radość i zabawa, tak? Czyli na przykład idziesz z koleżankami do klubu potańczyć. O, to jest archetyp też dziewczyny. I co zostało? Kochanki było, matki było, królowej. Aha, jeżeli na przykład potrzebujesz um, zarządzać swoimi projektami, pracą, tak, jak nagrywaniem filmów i w ogóle, no to tutaj archetyp królowej, tak, czyli wiedźmy, która ogarnia, wie i tak dalej. Nie wiem, ile już mówię, ale napiję się. Więc bardzo Wam dziękuję za te pięć dni. Ja wiem, że tych, tych wyświetleń i tak jest dużo według mnie. Ja tak się spodziewałam, między dwa a trzy tysiące, jest fajnie. W ogóle, że mówię no, no do szerokiej publiczności, ale ja najbardziej skupiam się na Tobie, na, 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 na tym, że to Ty jesteś tutaj taka ważna i taka dla mnie koleżanka, powiedzmy, tak? Może taka, która mnie nie lubi, nieistotne, ale, ale jednak słuchasz mnie tutaj po coś. Więc dziękuję Ci za ten, za ten tydzień. I w kolejnym tygodniu ruszamy z archetypami. One są mega ciekawe i bardzo wniosą dużo wartości i jakości do Twojego życia. Także dziękuję Ci, że jesteś jeszcze raz. Zachęcam do Instagrama, zachęcam do pisania maili. Bardzo lubię czytać, ostatnio jakoś tak mniej ich dostaję. I zachęcam do postawienia wirtualnej kawki, jeśli masz ochotę mnie wesprzeć za to, co robię, za to, co opowiadam, za to, czym się jaram, za to, jaką wartość daję Tobie, bo to też jest fajne, a propos energii, wymieniać się energią. Czyli ja Ci daję, a Ty możesz mi również dać, stawiając mi wirtualną kawę, czyli jest przepływ. I każda z nas jest zasilona. Żadna z nas nie traci. No, to jest fajne. Dobra, słuchaj, do zobaczenia po weekendzie. No i miłego weekendu. Popracuj sobie z tymi energiami i przygotuj się na nowe. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Pa, pa.